Deweloper przez ostatnich kilka miesięcy nie chce podpisać umowy z wodociągami. W ponad stu pięćdziesięciu lokalach mieszkalnych zabraknie wody. Wodociągi odsyłają mieszkańców wspólnoty do dewelopera, deweloper odsyła mieszkańców do wodociągów. A sprawa jest naprawdę poważna, ponieważ pozbawianie ludzi wody nie jest błahym tematem. Tutaj mieszkają rodziny z dziećmi, osoby starsze, schorowane. Dlatego też apelujemy do prezydenta Koszalina, który jest właścicielem wodociągów miejskich, o to, by decyzję o odłączeniu dostawy wody na dzień trzydziestego pierwszego lipca wstrzymał w trybie natychmiastowym.
Nikt jakby nas nie słucha, tak? Odbijamy się od drzwi do drzwi i tutaj no, nie wyobrażamy sobie w ogóle tego, żeby zostać bez wody, no bo to, nie wiem, no, no, w piśmie jest napisane, że możemy odebrać wodę z siedziby głównej, tak, M W I K-u, czy ewentualnie będą beczkowozy, no ale gdzie zasilenie stu, ponad stu sześćdziesięciu lokali taką ilością wody? No, drugim jakby argumentem dewelopera jest to, że jest płatnikiem V A T u. I powiedział, że jeżeli podpisze tą umowę, to refakturując jakby na nas koszty, będzie musiał doliczać V A T do tego, a on nie ma jakby możliwości dystrybuowania wody, ponieważ sieć, która tutaj jest wybudowana, jest siecią prywatną, czyli naszą.
Deweloper nie chce z nami rozmawiać. Deweloper chce na nas wymusić, że my mamy zlecić naprawienie tej całej instalacji.